Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i w tym poradniku pokażę wam, jak nagrywać ekran waszego monitora w każdym systemie, także na Windows 11 i lecąc w górę. Tak więc zaczynajmy. Jest to program darmowy i wytłumaczę wam, jak to wygląda krok po kroku. Zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza i lecimy. Ok, może program już widzicie, program nazywa się OBS Studio. Wygląda w taki sposób, że pokażę wam go. Ok. Program wygląda w taki sposób. Teraz pokażę wam, jak nagrywać. Żeby nagrywać, musicie ustawić miejsce przechwytywania obrazu, czyli co ma nagrywać. Czyli żeby to zrobić, klikacie sobie w plus. Macie tutaj to, co ma być nagrywane. Przechwytywanie gry, przechwytywanie ekranu. Jak będzie przechwytywać ekranu i będzie gra włączona, to też będzie grę nagrywało. Pokaz slajdów, jakiś obraz, kolor sceny. No możecie zobaczyć, to interesuje nas przechwytywanie ekranu. Nie? Czekajcie, tutaj. To może być dobre, ale tutaj lecimy tak. Przechwytywanie ekranu i jak widzicie, pokazuje nam się ekran. I teraz tak, żeby nagrywać, klikacie rozpocznij nagrywanie. Tutaj macie ustawienia waszego mikrofonu, ustawienia głosu z głośników czy ze słuchawek. I tutaj macie tak, żeby ustawić, co ma być odtwarzane w tle, to podłączacie urządzenie odpowiednie. Ja w ogóle gdzie to jest? Nie wiem czemu. Okay. Zadziała. Z domyślnego i tutaj ustawiacie głośność, jaka ma być, możecie w ogóle wyciszyć. I tutaj macie mikrofon. Wchodzicie w właściwości, jaki głos ma być. Ok. Głośność i teraz tak. Możecie usunąć także szumy w tym programie. Tak więc klikacie sobie w trzy kropki. Klikacie w właściwości. Nie, sorry, w trzy kropki filtry. I tutaj macie coś takiego jak bramka szumów. Ustawicie sobie coś takiego, to po pierwsze nie będzie słyszana myszka, a także szumy zostaną usunięte. Expander? Co to był expander? Nie wiem, niepotrzebne. Tutaj macie jeszcze jakieś inne efekty, co możecie zobaczyć.
Ok. I teraz tak, możecie tutaj także robić live'y, tutaj nagrywanie. Klikacie, wyłączacie. Jeszcze rzecz jest taka, że tutaj macie tak, jak wejdziecie sobie w plik ustawienia, będziecie mogli tutaj ustawić sobie dźwięk. Macie tutaj ustawienia od dźwięku, ustawienia od obrazu, w jakiej rozdzielczości ma być, ile ma być FPS-ów nagrywane, maksymalnie 60. Wyjście ma być obraz dźwięku, czy co, jakość obrazu, także nie wiem gdzie, musicie tutaj zobaczyć. Bitrate obrazu. Nagrywania. No tak to wygląda, tutaj możecie sobie ustawić. Im większy bitrate, tym większą macie jakość obrazu. Ogólnie. Dobra, ja muszę sam sobie powiększyć, bo mieć beznadziejną jakość. Zastanawiam się teraz od tego. Dobra. Tak. I nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Tak nagrywacie i żeby sprawdzić, znaleźć miejsce, w którym nagraliście plik, to klikacie sobie w plik i pokaż nagrania. Tutaj będziecie widzieli wasze nagrania. To wszystko. Tych praktycznie ważniejszych rzeczy przedstawiłem wam samą aplikację. No, jest darmowa. Możecie tutaj dodać jeszcze także więcej rzeczy, różnych scen. Dodać tekst. Tak, i wstawić, żeby był tutaj w tle. To będzie nagrywane także. Możecie zwiększać obraz, stawiać. Tutaj także powiększać, pomniejszać. Możecie kliknąć. Możecie schować to, żeby na razie nie było dostępne. Później odblokować w trakcie nagrywania. I to tyle. I tutaj macie także coś takiego jak scena druga, że możecie się przełączać. I tutaj może, nie wiem, macie grę. Nie, czy grę, coś, czy jakiś scenę, obrazek i chcecie przejść na ekran, to klikacie sobie scena. Czy tutaj ustawiacie sobie obraz, macie tutaj macie scena, przełączacie się. I to tak to działa. To tyle w tym filmiku, więc dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jak co, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Do zobaczenia w następnych filmikach. Trzymajcie się, cześć. Pa, pa. Też usunę. Bye.